Self publishing w skrócie. Napisałeś, napisałaś książkę, album, pracę habilitacyjną, doktorską czy magisterską i chcesz się nią podzielić z szerszym gronem odbiorców niż tylko twoja rodzina i znajomi. Nie wiesz, od czego zacząć. Śpieszymy ci z pomocą. Co to jest self publishing? Najprościej rzecz ujmując, jest to wydawanie dzieła na własny koszt, bez wsparcia wydawnictwa. W tym rodzaju publikowania to autor jest odpowiedzialny za cały proces wydawniczy. W jego gestii i od niego w całości należy oraz zależy treść pozycji, informacje zawarte w dziele, wybór pewnych, sprawdzonych źródeł, użyte słownictwo, wybór multimediów, zdjęć, rysunków. Wygląd. Projekt typograficzny, czyli wizualny aspekt tekstu, krój czcionki, interlinia, rozmiar fontu, odstępy między znakami. Skład i łamanie, układ tekstu i grafiki, oprawa, projekt okładki, w przypadku druku jej grubość i ewentualne inne aspekty techniczne. W przypadku druku wybór papieru, gramatura, grubość, kolor, firma produkująca papier. Działania marketingowe. Reklama. Wpisy w social mediach. Promocja. Przedsprzedaż i sprzedaż. Oczywiście, jako autor możesz wszystko zrobić samemu albo korzystać z pomocy innych osób, jak na przykład redaktorzy, korektorzy, składacze, graficy i lub rysownicy, projektanci. Jednak cały proces i wszystkie decyzje należą do ciebie, ponieważ ty jesteś autorem i to ty wydajesz swoją książkę. Czy self publishing jest dla wszystkich? Nie. Nie oszukujmy się, self publishing jest zadaniem wymagającym zaangażowania nie tylko finansowego, ale przede wszystkim potrzeba sporo pracy i czasu. Jeśli ktoś nie ma zbyt wiele czasu, to lepiej wejść we współpracę z wydawnictwem. Warto w tym kontekście zwrócić uwagę na słowa przypisywane autorowi Oscarowi Wilde'owi. Coś, co mało kosztuje, mało też jest cenione. Aby wydawanie własnej pozycji nie zamieniło się w nużącą powinność, a stało się fantastyczną przygodą, warto wiedzieć, dla kogo self publishing jest dobrą opcją. Dla tych, którzy już mają swoich wiernych czytelników. Dla ekspertów w danej dziedzinie, doktorantów, doktorów, profesorów itp. Dla tych, którzy dzielą się swoimi niespotykanymi pomysłami, hobby.
Jakie są koszty self-publishingu? To zależy. Zapytasz, od czego? Na koszty wydania pozycji książkowej, czy to e-booka, czy w formie tradycyjnej wpływają outsourcing wydawniczy, czyli to, co zdecydujesz się zlecić innym podmiotom, może to być redakcja, korekta, skład, grafika, rysunki, zdjęcia, infografiki lub inne projekty graficzne, projekty, reklama i marketing. Dystrybucja dzieła, przewóz, magazynowanie, wysyłka. Działania reklamowe, banery, reklamy w prasie lub i internecie, własna strona internetowa lub blog, teksty sponsorowane w sieci. Nośnik dzieła, e-book lub książka papierowa. Wtedy trzeba wziąć pod uwagę, że cenę generuje rodzaj i gramatura okładki oraz papieru. Współpraca z księgarniami, dużymi czy małymi, lokalnymi. Jak widzisz, zmiennych jest zbyt dużo, aby jednoznacznie określić, jaki będzie koszt wydania książki. Wiele też zależy od wyboru osób, którym zlecisz pracę. Jeśli postawisz na osoby z doświadczeniem lub, w przypadku grafików czy rysowników, na osoby z wieloletnim doświadczeniem i sukcesami w pracy, licz się z wyższymi kosztami wydanymi na ich kreatywność i wykonaną pracę.